Czy twój pies naprawdę rozumie, co do niego mówisz? Czy słyszy tylko dźwięki, czy rozpoznaje sens słów? Za chwilę poznasz odpowiedź opartą na nauce. Zasubskrybuj Na cztery łapy, jeśli chcesz lepiej rozumieć swojego psa. To pytanie od lat fascynuje naukowców, behawiorystów oraz miliony opiekunów psów na całym świecie. Przez bardzo długi czas uważano, że pies reaguje głównie na ton głosu, gesty i mimikę człowieka, a same słowa nie mają dla niego większego znaczenia. W ostatnich dekadach nauka zaczęła jednak odkrywać, że psia komunikacja jest znacznie bardziej złożona niż sądziliśmy. Badania neurologiczne przeprowadzone z użyciem rezonansu magnetycznego wykazały, że mózg psa przetwarza ludzką mowę w sposób zadziwiająco podobny do mózgu człowieka. Lewa półkula psiego mózgu analizuje znaczenie wypowiadanych słów, natomiast prawa odpowiada za intonację, tempo i emocje ukryte w głosie. Oznacza to, że pies nie słyszy jedynie przypadkowych dźwięków. On interpretuje sens przekazu. Naukowcy ustalili, że przeciętny pies potrafi zapamiętać i rozpoznawać od kilkudziesięciu do kilkuset słów. Niektóre psy, szczególnie rasy pracujące i wyjątkowo inteligentne osobniki, osiągają znacznie wyższe wyniki. Najsłynniejszym przykładem jest suczka Chaser, która rozpoznawała ponad tysiąc nazw przedmiotów i rozumiała proste konstrukcje gramatyczne. Jednak dla psa kluczowym elementem komunikacji nie są same słowa, lecz intonacja. Badania wykazały, że gdy treść wypowiedzi i ton głosu nie są zgodne, pies znacznie silniej reaguje na emocje ukryte w głosie niż na same wyrazy. Jeżeli powiesz „dobry pies” ostrym, zdenerwowanym tonem, twój pies nie odbierze pochwały, odbierze napięcie i niepokój. Jeśli natomiast użyjesz ciepłej, spokojnej intonacji, nawet neutralne słowa zostaną przez psa odebrane jako pozytywne. Psy uczą się języka człowieka na zasadzie skojarzeń. Łączą konkretne dźwięki z konsekwencjami, emocjami, sytuacjami i doświadczeniem. Dzięki temu potrafią rozumieć polecenia, zakazy, pochwały, a także nasze intencje. Z czasem pies zaczyna rozpoznawać całe schematy dnia. Wie, co oznacza dźwięk kluczy, szelest smyczy czy ton głosu opiekuna. Potrafi przewidywać wydarzenia, zanim jeszcze one nastąpią. Choć pies nie rozumie języka w taki sposób jak człowiek, rozumie go na swój własny, niezwykle skuteczny sposób. To właśnie ta zdolność sprawia, że więź między psem a człowiekiem jest tak wyjątkowa i głęboka. Jeśli ten materiał był pomocny, zostaw subskrypcję kanału Na cztery łapy.